Hej, tutaj Szymkozbogdanca. Dzisiaj chciałbym porozmawiać o Force Feedbacku w Forzie 6, jako że przez ostatnie kilka filmików porównywałem Force Feedback do Force Feedbacka z Dirta Rally i mówiłem, jak jest gorszy, a w zasadzie nie mam punktu odniesienia do innej gry wyścigowej na torze, także muszę po pierwsze kupić Project Carsa. Słyszałem, że Project Cars ma lepszy Force Feedback w porównaniu do tej Forzy 6, ale no nie miałem jeszcze <laughs> okazji w niego pograć, dlatego muszę kupić Project Carsa. I początkowo miał wyjść w kwietniu, ale premiera została przesunięta na kwiecień, nie na kwiecień, tylko na czerwiec. Mam kupić Assetto Corsa, który ma ponoć jeszcze lepszy force feedback niż na przykład Dirt. Także po ograniu tych trzech gier, po zrozumieniu tych sygnałów, jakie force feedback mi daje, będę mógł się odnieść jakoś do Forzy. No, poza tym miałem troszeczkę więcej czasu, żeby pograć w tą Forzę i powiedzmy, że staram się jak najwięcej zrozumieć, co daje mi jakie informacje daje mi ten force feedback i powiem szczerze, że troszeczkę jest ciężko i nie chodzi o samą jakby siłę, ponieważ maksymalna siła tego force feedbacka też nie jest zbyt mocna, zbyt silna, ale największym problemem jest chyba to, że nie czuć kiedy, nawet nie wiem do końca jak to opisać, ale nie czuć, kiedy samochód wpada w poślizg tego, jak jeżdżę już na symulacji, to z poślizgu też nie da się na przykład wyjść. I nie wiem, czy to jest kwestia fizyki gry, bo w sumie na padzie jakoś potrafiłem te wszystkie rzeczy wyłapać i skontrować na czas albo no, wyczuć to po prostu lub nie wpadać. A tutaj na kierownicy jest o tyle ciężko, że czuję się czasami, jakbym jeździł po prostu na lodzie i gdzie samochód jest bardzo nieprzewidywalny, także nie wiem do końca, czego <laughs> się tutaj spodziewać. I na pewno dobrym pomysłem byłoby zrozumienie, co jest nie tak w tym force feedbacku i podsyłanie sugestii do Turn 10. Oni tego słuchają, widzą to na forum właśnie kiedyś wysyłaliśmy dużo wiadomości odnośnie problemu z zapisywaniem powtórek i w jakiś sposób to naprawili, no częściowo, bo częściowo, ale jednak na pewno czytają i wiedzą, że jakieś są tam problemy, także no, ja postaram się <laughs> zrozumieć jak najwięcej w oparciu o doświadczenia z innych gier i podsyłania, ponieważ chciałbym w sumie Forza 7 zobaczyć w jak najlepszej <laughs> formie. No i to chyba tyle. Mam nadzieję, że podobał się Wam ten odcinek. Jeżeli tak, nie zapomnijcie go polubić, zasubskrybujcie mój kanał i mam nadzieję, <laughs> że do usłyszenia. Hej!